Bez niej jestem połową siebie. Bez niej odpływam w świat.
Jak pierwszy raz to zobaczyłam, myślałam, że jemu
Że coś śmierdzi.
Zresztą mówię.
jest niedobrze.
Cicho bądź.
Uśmiechnij się, to wiesz.
Na różne...
Albo zakrywaj tak palec, o to chodzi.
No ale pokazuj.
Tak sobie pomyślimy, niektórych wkurza, niektórych nie.
A używasz na co dzień jakiegoś...
Co będziemy?
Włączyć sobie
Wiesz co, bo czasami...
Cześć dziewczyny.
Cześć wszystkim.
Cześć, cześć.
Dzisiaj mamy odcinek specjalny, w którym będziemy rozmawiać o fryzurach gwiazd. Fryzura gwiazd, będziemy oceniać fryzury według nas i według właśnie Ciebie, Borys, który
Tak, tak.
Jest ekspertem.
znasz się na fryzurach, wiesz, co komu mniej więcej pasuje i też masz z tym styczność na co dzień.
Zosia!
My jako takie laiki będziemy po prostu mówiły, jak nam się to podoba i jak kogoś widzimy, tak według nas. No to co? No to możemy zaczynać.
Mniej więcej.
Tak, to tylko zaczynamy.
Ja bym zaczęła od Brodki.
Czyli kobieta, dobra. Na dzień dzisiejszy Brodka ma fryzurę, jest łysa po prostu.
Właśnie.
Tak, jest łysa. I powiem wam tak, sprawa wygląda następująco. Jeśli chodzi o fryzurę <laughs> obciętą na chłopaka, że tak powiem, na łyso, to jest fryzura bardzo, w tym momencie bardzo modna.
Mhm.
Wiele modelek
Na pokazach, tak.
na pokazach mody się obcina na łyso, żeby być właśnie takim specyficznym.
Mhm.
Kiedyś w modzie królowało tak, że kobiety chciały mieć długie, piękne włosy,
Kobiecość.
Tak, że kobiecość, no.
taka kobiecość, a teraz właśnie, żeby zaskakiwać. Na przykład ja, jak współpracowałem, robiłem z jakimiś modelami, czy męskimi, czy jakimiś modelkami sesję,
Mhm.
Mhm.
to na przykład byłem na jednej takiej sesji, że nie wiem, taki to jest w sumie mój kolega, był modelem, miał uszy odstające. W ogóle teraz rozwalają dziewczyny, które mają piegi, rude piegi, albo bielactwo.
Tak, tak.
Też współpracowałem z
Aha.
Tak, tak.
modelem takim, pozdrawiam Rychu, który ma bielactwo i dla mnie jest sztosem, ale wracając do Brodki.
No.
I ona ma fryzurę bardzo zaskakująco modną. Ostatnio widziałem teledysk rapera Quebonafide, w którym też wystąpiła modelka łysa, która bardzo zaskakuje. Ja myślę, że Monice Brodce bardzo fryzura pasuje, ale poczekaj, poczekaj.
No ale... Mhm. No.
Ale bardzo jest ważne przy takiej fryzurze, żeby był mocny make-up.
Aha.
Tak, oko, nie? Żeby było.
No tak, no bo kobieta automatycznie przy takiej fryzurze na
Oko, tak.
Staje się męska.
pewno traci jakby swoją kobiecość, tak? Bo włosy, umówmy się, dodają nam
Tak.
Albo kolczyki do takich krótkich
kobiecości.
Tak.
włosów.
Tak, pewnie jakieś tak właśnie kolczyki, makijaż, na pewno brwi, żeby były tak zarysowane, oko, rzęsy, usta też przede wszystkim pewnie.
Zarysowane.
Tak, ale powiem wam tak, że z fryzurami krótkimi trzeba bardzo uważać, bo
No.
Takie jak naszymi?
no nie, <laughs> wy macie takie średnie.
No ja mam krótkie, zobacz, mam to ucho.
Trochę, a ty dokąd masz?
No ja mam
Nie, trochę dłuższe.
Ona ma dłuższe ode mnie.
troszeczkę, troszeczkę.
Ja mam dłuższe, no tak, tak. Kiedyś jedna osoba mi powiedziała, jak jeszcze kiedyś zaczynałem fryzjerstwo, że pamiętaj, przychodzi do ciebie pani, pan, małżeństwo, obydwoje mają krótkie włosy i obydwoje chcą irokeza. I trzeba tak obciąć włosy, żeby kobieta wyglądała jak kobieta, a facet jak ten.
Kobietą?
Ale chociaż ma irokeza.
Facet jak facet jakby. Możemy też zobaczyć z takich krótkich właśnie fryzur Natalię Przybysz, która według mnie, Natalia Przybysz, wygląda najkorzystniej właśnie tak
A tak, tak, tak. Ja mam...
A pokaż, a tu są jakieś inne opcje, tak.
obcięta.
Bo to była tak, wyglądała tak i tak.
A, zobacz. To jest...
To jest już przywrotka.
To jest przybysz.
Tak.
No to jeżeli sobie zobaczymy, no to tak, to chyba z początku kariery.
No to początki, takie poszukiwanie stylu właśnie.
To jest w fazie późniejszej.
To już odnalezienia, tak?
To już fajnie, fajnie. A teraz teraźniejsze i wygląda super po
A to jest...
To jest teraźniejsze, aczkolwiek
prostu.
Nie, nie, nie.
nie jestem pewna.
Nie, to jest teraźniejsze.
To jest chyba właśnie, tak.
To jest jeszcze za czasów Sistars, jak wydały tą płytę.
Tak.
Tak, tą płytę. To Wielkie Ją one wydawały właśnie?
To jest teraz.
Wielkie Ją chyba.
Teraz z tej
Też, tak.
Chyba Wielkie Ją wydawały właśnie, mi się tak wydaje.
płyty najnowszej. Aczkolwiek no mi się też Natalia najbardziej podoba jednak w tej fryzurze. Nie wiem, może jestem ten...
Tak. No jesteś fashion przecież, wiesz, jesteś, wiesz co...
<laughs> Może jakaś dziwna jestem.
Nie?
A porównując jakby Brodkę w tych fryzurach, moim zdaniem również znaczy nie, Brodce moim zdaniem najkorzystniej jednak w tym paziu.
Paś.
W sumie fajnie, no.
Ale kiedy była ta fryzura w ogóle?
To też już jakiś
Kiedy?
Ale paź to było chyba przy tej płycie tam nie polubię cię.
czas temu.
I tam nie pamiętam.
A, tak, tak, tak.
Co przy tym?
Aha, to wiem.
Powiedzieć prosto.
A to ja Blotkę czasem w szansie właśnie tak było. Aha, i paś, mamy pazia, mamy pazia.
Tak.
Fryzura na pasia w tym momencie to jest bardzo najmodniejsza fryzura, jaka teraz jest 2000, nie, trendy 16, 17.
Aha.
Tak?
Tak, no teraz jest paś modny. Bardzo wrócił paś, do przodu te włosy obcięte, ale zobaczymy, czy to się przyjmie tak naprawdę, bo różne są trendy, czy w modzie,
Ożeż ty, no to mam teraz pomysł.
Właśnie, a nie każdy się przyjmuje.
czy na włosach. Tak samo jak, nie wiem, były te dzwony i się nie przyjęły tak na przykład.
A czy teraz są
Miały być na przykład.
Dzwony się nie przyjęły?
Szwedy, tak? To
Proszę bardzo.
No nie przyjęły się tak, ale no ty masz
są takie bardziej to nie są
Ja mam Szwedy.
takie, nie, ty masz,
dzwony, bo to są Szwedy, bo to one
No tak.
no.
są razem proste i takie, wiesz...
No ale się nie przyjęły i tak samo zobaczymy, czy się paś przyjmie, no zobaczymy, są różne te pazie.
No zobaczymy. No w każdym razie, jeżeli chodzi o brodkę, to według mnie pas.
Tak?
A według was?
Nie, no mi to, dla mnie to, tak.
Jednak tak, tak? Dobra, Anita?
A według nas paś.
A ty?
Paś?
To teraz Doda.
Bo Doda teraz ostatnio miała taki etap, że zmieniała te fryzury i chyba ty możesz powiedzieć, czy to jest peruka, bo moim zdaniem to jest peruka, bo ona ma
Tak.
No oczywiście.
chyba dostęp do takich jakichś takich luksusowych
Ma dostęp. Myślę,
Tak, ma.
peruk.
że ma Doda dostęp do takich luksusowych rzeczy.
Ona chyba chodzi tylko jedna na górę, nie?
Tak, tak.
Doda, nie? No tak.
I to widać ewidentnie, że to jest jego peruka. Ja tam widziałam sesję zdjęciową tej
Pieruka.
Pier.
Natalii Siwiec, która miała też peruki właśnie jego i wygląda no bardzo podobnie do tej peruki, więc
A, to Natalia Siwiec miała tą blond perukę, tak? Od
A
tak, i ona
niego.
Natalia...
właśnie tam do sesji zdjęciowej on starał się pokazać, że kobieta może na co dzień na wyjście zakładać perukę i przez to zmieniać zupełnie swój wygląd i wyglądać wręcz olśniewająco, zaskakująco, tak, że wiesz, no tak jak nie wychodzisz na co dzień po prostu.
Perukę. Mhm. Tak, że może zmieniać się poprzez włosy też.
I ja widzę, że to jest ewidentnie ta peruka i moim zdaniem Dodzie bardzo ładnie w tej fryzurze i wygląda bardzo kobieco i tak seksownie.
Tak. Też się zgodzę z tym. Ja bym w ogóle na jej miejscu zmieniła kolor właśnie na ten.
Dobrze, ale właśnie dziewczyny, takie mam pytanie, ale wolicie, dobrze, ale dziewczyny, wolicie ją w blondzie, czy
Dlatego, że pasuje bardzo do jej karnacji.
Nie, ja wolę ją w tym kolorze.
W tym ciemniejszym blondzie z takimi
ciemniejszym?
Wygląda tak szlachetniej dla mnie.
refleksami. Tak, i naturalniej.
Mhm.
Bo ona ma piwne oczy, ma tą karnację, no umówmy się, no trochę śniada, ale no podejrzewam, że to jest przez opaleniznę raczej.
No taka śniada trochę jest. Solarium.
A co sądzicie na przykład, jakby Doda była w lobie, bo na przykład Natalia Siwiec też chciała włosy.
Ale ładnie. Ale ty właśnie też bardzo ładnie. Tak. No.
Natalia Siwiec miała długie włosy, no teraz ma chyba dłuższe, nie wiem czy... No ma dłuższe teraz włosy. Nie sobie doczepiła, bo doczepiła mojej koleżanki.
Mhm. No. No dokładnie.
Aneta tam, bo Aneta się nazywa, <laughs> koleżanka, która jej doczepia. Dobra, a co sądzicie na przykład Natalia Siwiec? To też ona ścięła włosy, miała loba.
Mhm.
I co sądzicie o Dodzie? Jakby ona na przykład takiego miała taką fryzurę, o,
No to super.
Czy Doda super tu.
to
Mi się
No bardzo mi się.
super, tak, ale mnie ona bardziej by się podobała tak jakby dotąd, takiego, czyli takie coś nawet trochę dłuższe, ale też ta wersja jest...
bardzo podoba. Mhm. Ale tak, moim zdaniem...
Ale ona za każdym razem widzę, jak wiesz, miała nad tą perukę, bo to jest chyba peruka, to miała chyba też moment, że sama swoje włosy naturalne też ścięła, to zawsze wraca do tych długich takich. A bez sensu to, bo te długie włosy to już moim zdaniem to
Tak, zawsze wraca.
Ja tak osobiście uważam, no.
nie podoba mi się po prostu, jak...
Ale mówisz, Anita, o sobie. Jak ty się czujesz?
A ja mówię tylko o sobie, a o kim mam mówić?
Ja uważam, że Anicie Doda się podoba w wersji tej najlepiej.
<laughs>
Ja uważam, że...
W tej.
<laughs>
Anita lubi krótkie fryzury i tylko w krótkich fryzurach się wygląda dobrze. I Anita mówiła mi, że teraz będzie robiła eksperyment, tak sobie właśnie strzeli.
O, patrz. I Anita teraz będzie się tak ścinała właśnie.
Nie, ale ta fryzura w ogóle jest też peruką, bo ja widzę, że tutaj jest sztuczny włos, a tu jest
Tak, właśnie, zauważyłeś, że to nie jest obcięcie.
Tak.
zalizane jej naturalny, tak?
A to jest po prostu peruka.
To. Tak.
Ej, to może ja potem zaraz zrobię takie fryzury, co? Chcecie?
Nie.
Nie.
<laughs> Zaraz wam zrobię.
Ja zostanę przy
To mi się
Nie, to
swoim.
podoba, ale to chyba mam, tak?
Anita przecież. No.
Czy nie mam to?
Ile Doda wydała płyt?
Nie.
Nie wiem, <laughs> co mam powiedzieć.
No.
Nie. Akurat na muzyce jej się nie znamy.
Znaczy ja powiem, że nie, ja nie jestem jej fanką.
Chociaż parę piosenek lubię.
Znaczy nie mam naprawdę do niej nic.
Całą płytę znam.
Kiedyś słuchałam jej, jak byłam mała. W sensie tę pierwszą Virgin płytę słuchałam i to tak samo, nie była płyta, tylko kaseta miałam na magnetofonie.
Ta mała, miałam 28 lat. Na kasecie miała to.
I nagrywałam się, potem sama to śpiewałam.
To ja wam powiem...
Nie no pewnie, no ja też słuchałam i nie możemy się oszukiwać, że to była nasza idolka czasów, kiedy była w barze, to naprawdę ją oglądałyśmy. No
No
No tak, pamiętam,
tak było.
tak, to były lata
I same marzyłyśmy o tym, żeby w tym programie wystąpić.
była, co ona miała romans z tym kolesiem tam. Tak?
Anita nawet była tam na castingu.
Tak, jasne, miałam 10 lat chyba, więc nie mogłam być.
To tak, kolejną gwiazdą, którą będziemy oceniać, jest Paris Jackson. I tak, to jest ostatnia jakby jej odsłona, czyli jej ostatnia fryzura, o której ja na razie nie będę mówiła. To tam było chyba jakiś czas wcześniej, to było też jakiś tam czas wcześniej i to było jeszcze wcześniej. O!
Tak.
Tak.
Widać.
I no tak.
To wygląda jak ta Avril, nie? Tutaj trochę wygląda jak Avril.
Tak, Avril.
No ale wiadomo, też zaczynała, poszukiwała stylu, ale brwi miała modne, miała kwadraty i <laughs>
No tak.
Tak, to brwi tak.
bardzo, bardzo fajnie.
Kreska na oku, jaskółkę.
Tak, ale zobaczcie na przykład tutaj, ona nie ma grubych włosów, ale zobaczcie, ta koloryzacja, którą teraz miała, ta koloryzacja, czyli to jest... Nie, to nie ta, to nie ta.
Tak, wygląda, jakby miała mnóstwo włosów.
To tutaj, zaraz, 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 tutaj, w tej koloryzacji.
Tutaj też.
To wygląda, jak miała mnóstwo włosów, bo ponieważ to jest podobne farbowanie, jakie robiliśmy na metamorfozach u Aliny, tak?
Aha. Tak. Aha.
Że tak, i to farbowanie bardzo pogrubia włosy, ponieważ podstawa jest ciemna, a końce są jaśniejsze. I to jest tak, jakby, to jest albo flamboyage, albo sombre.
Ale powiem wam na tym, tutaj fryzura, nie wiem, czy ona miała, tu się w ogóle mi nie podoba, tu ma włosy spuszczone, ale za żółty, włosy spuszczone, no niby taka, tutaj widać, że ta cała peace and love, nie?
No nie, to mi się nie podoba. Za żółty jest ten blond.
Ten kolczyki, nie wiem, ona się robiła może na jakąś hipiskę, też widać kolczyk w nosie, chociaż to jest bardzo teraz modne w streetwearze.
Mhm.
A tutaj mamy fryzurę taką trochę
Pokazana to.
To jest to chyba to samo.
podobną, ale podobną trochę jak wy macie, tylko że wy macie ładne włosy wyczesane, macie wypielęgnowane, używacie dobrej pielęgnacji, a ona ma tu włosy spuszczone. Nie wiem, czy to fryzjer w programie telewizyjnym ją tak źle wysuszył, wymodelował, że ma, zobaczcie, włosy ma suche, spuszczone, no zobaczcie, jak to odstaje.
Suche. No tak, tak.
No ale no, zawsze jak się współpracuje na przykład na jakichś sesjach, na jakichś programach telewizyjnych, to nie można dopuścić takiego czegoś, że tu jest włos rozdwojony, widać ewidentnie. No jak tutaj, dobra, umówmy się tutaj, to okej, to rozumiem, włosy mogą takie być, takie
No tak, no bo jest to ten sam
Zmierzwione jakieś takie, no.
odstające, tak.
okres, wiesz, bo to jest ta sama fryzura, ja widzę, że to jest na
No ale
Tak, tak, tak.
top, czyli to jest ten sam okres, kiedy miała przesuszone, wysuszone włosy.
tu lakier, nie wiem, pianka, pewnie pielęgnacja.
No dobra, ale co sądzicie o kolorze włosów? Bo tutaj na
Którym?
U niej.
początku właśnie miała ten kolor włosów, no umówmy się, ciemny, tak? W sensie nie wydobywało to nic moim zdaniem z jej twarzy, a wręcz taką jakoś tak wyglądała starzej i smutno jakoś tak, nie podobało mi się.
Tak, po pierwsze, bo się postarzyła w ogóle tym czarnym.
Tak, a w tym jednak blondzie, nawet już w tej fryzurze, która wam się nie podoba, aczkolwiek w blondzie moim zdaniem wygląda dużo młodziej i tak jakoś świeżej i tak, nie wiem, delikatniej.
Delikatnie.
Fresh, tak, fresh.
A tutaj z kolei właśnie te sombre, czy jak mówiłeś, coś tam,
Flambajaż, no.
Flambajaż.
Tak.
Coś
właśnie ewidentnie tutaj to wydobywa głębiej jej oczu i jako wydobywa jej rysy twarzy. I bardzo mi się podoba właśnie w tej fryzurze i ogólnie w tym właśnie w tej koloryzacji, bo tutaj naprawdę ta uroda jest jakoś tam wydobyta, tak?
w tej osłonie.
No i fajnie ma uniesioną grzywkę.
Tak.
Natalia Siwiec tak często na przykład ma tak uniesioną grzywkę i to bardzo fajnie wygląda i to jest taki jeden myk.
Tak. Bo ona ma chyba dosyć niskie czoło.
Tak, tak.
Mhm.
To jest taki jeden myk, co pokażę w następnym odcinku na przykład, że uniesiemy włosy teraz, tak?
Możesz nam zrobić.
No, dobra, robimy już teraz. Idziemy.
Dobra.
Nara, cześć.
Kolejną osobą jest Czarna Mamba, czyli Iwona Pawlowicz.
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 I tak, i tutaj jest też ciekawa sytuacja, bo ona miała czarne włosy długo, a teraz ma taki blond, a to było tak. Więc no, co ja mogę powiedzieć?
Dobra, to dziewczyny zapytam was. No właśnie, co powiecie? Co?
Każdy powie swoje zdanie. Moim zdaniem w blondzie jest jej dosyć ciekawie, natomiast wydaje mi się, że ten czarny był bardziej tak wyostrzał jej rysy, chociaż też mi się nie podobał ten czerń, tak aż taka czerń. Wydaje mi się, żeby fajnie wyglądała w jakimś brązie, bo ten kolor też jest trochę taki przerysowany, taki kruczo-czarny, nie podoba mi się ten kolor włosów czarny. Ten blond jest, no jest okej, taka jest rozjaśniona bardzo,
Mhm.
ale wydaje mi się, że najlepiej byłoby jej w brązie.
Jakoś ten blond też tak jakoś mi... Szczególnie na tym zdjęciu tutaj można zaobserwować, że ma żółty ten blond. To też nie za dobrze wygląda.
Czy tutaj ten blond jest ładny?
No tak, bo ten już jest taki jasny, taki perłowy, nie?
Bo też trzeba dojść do tego blondu, prawda? To nie jest tak, że taka nagle z tego koloru nagle będzie super jasną, platynową blondynką, tylko najpierw trzeba pewnie jakieś tam przejścia, tak?
No właśnie, że ona z tego przeszła na to, to...
Tak, no na pewno trzeba zrobić dekoloryzację, ale chcę o niej powiedzieć, bo tak, pani Iwona Pavlović ma urodę takiej ciemnej jakby to powiedzieć, Hiszpanki.
Tak, Hiszpanki jakieś, tak.
I wiele kobiet o takiej urodzie, to nawet jak inne dziewczyny im doradzają, czy nawet same, to dobrze się czują w tym kolorze, bo ponieważ to powoduje, że podkreśla rysy, urodę.
Podkreśla ich rysy. Mhm.
Tak samo jak na przykład Rihanna. Rihanna też jest ciemna, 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 lepiej ciemnej pasuje, jak pofarbała się na blond, czy na przykład Beyoncé pofarbała się, no to petarda na przykład.
Mhm.
Ale żeby dojść do takiego koloru, to tutaj pani Iwona to musiała naprawdę zrobić na przykład parę dekoloryzacji, żeby do takiego ładnego koloru dojść, ale mi osobiście dziewczyny się podoba. Nie mówię z tego względu, że na przykład wiele kobiet już w pewnym wieku, czyli mówię w wieku po 50, decyduje się na kolor blond, ponieważ już wiadomo, bo widać włosy siwe i to powoduje to, że nie widać tego odrostu, bo jak jest wiadomo, na przykład ciemne, ciemne, gdzie tu macie dziewczyny, ciemne, ciemne czarne włosy, no to szybciej się rzuca odrost.
No tak. Tak. Szybciej.
I wiele kobiet się decyduje na blond włosy, a i też krótkie, czyli powiedzmy na kożuchowską. Się też obcina, tak, no nie mówię, że taka sama fryzura, ale też mniej więcej taka długość, powiedzmy już taka krótka.
Aha. Mhm.
No bo po prostu, no wygodniej, tak.
No wygodniej. Mniej włosy farbujesz, mniej je niszczysz.
Tak, nie niszczysz. I też trzeba zwrócić na to uwagę, że trzeba tą fryzurę odpowiednio dobrać. Bo na przykład wiele kobiet do mnie przychodzi i mówi, proszę pana, miałam krótkie, a to mi nie pasuje, miałam boba, mi nie pasuje.
No tak, no bo jakiego ona miała boba pewnie, tak?
Ale właśnie, jak dobrany i jak obcięty.
No.
Bo wiadomo, są fryzjerzy różni na tym świecie.
No tak.
Jest jak fryzjerów tutaj w ogóle na te czasy to jest jak, nie wiem, marchewek w ogródku, jak psów.
Jak psów. No dokładnie.
Gdzie nie pójdziesz stomatolog i fryzjer. No ale nie ma profesjonalistów, o to chodzi.
Tak. Albo stylista.
I jak odpowiednio dobrany, akurat to mi się podoba, nie wiem jaki stylista, nie wiem jaki to, kto ją farbował, ale mi osobiście się podoba. Co prawda w tej wersji takiej bardziej falowanej, tak, falowanej tak ładniej, no ale ładna jest kobieta.
Chyba mi się ta bardziej podoba. Aha. No jest ładnie.
No i fajnie, fajnie.
A mi jednak bardziej się podoba w tych ciemnych.
Znaczy mi się nie podoba ta czerń na pewno.
Znaczy mi się ona podoba, w sensie jako kobieta tutaj widać, że... W sensie no ładnie, mi się podobało w tych czarnych. Też jej pasowało, no. Tak jak nie jestem za czarnym, to akurat dla mnie jej pasowała. W brązowym też pewnie byłoby jej ładnie. W blondzie też jest jej ładnie, bo jest ładną kobietą, więc w zasadzie nie mam się tutaj do czego przyczepić, aczkolwiek ja stawiam na to.
Aha.
Więc to jest już koniec tego odcinka. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Piszcie w komentarzach, jakie gwiazdy według Was, czy nasze opinie zgadzają się z Waszym zdaniem. Czyli zapraszamy do Borysa, gdzie pracuje w salonie.
Fryzjerskim Carolina Clinic, fryzjerską, dobra, jeszcze raz, dobra, ostatnia jeszcze raz, no.
No. Zapraszamy do salonu, gdzie pracuje Borys.
Carolina Clinic, ulica Wąwozowa 11, Kabaty. Zapraszam serdecznie.
Mogliście zobaczyć salon, w którym pracuje Borys. Robiliśmy tam metamorfozę jednej z
Aliny.
Aliny.
uczestniczek, Aliny.
Dobra, pa, pa, żeby już był koniec, bo oni chcą być cicho.
Pa, pa, A, no i tam jeszcze stylizację na wesele, ale to już mniejsza z tym.
Pozdrawiamy.
Pa.
Cześć dziewczyny, cześć wszystkim.
Cześć, cześć.
Dzisiaj mamy odcinek specjalny z psami, które jak zwykle się leją tutaj i odwalają. Jeszcze proszę o spokój.
Dobrze.
No i dzisiaj mamy taki odcinek, w którym chcieliśmy porozmawiać o fryzurach gwiazd. Porównywać i naszym zdaniem będziemy mówić, w której fryzurze jest dane...
Połóż się na mnie, połóż się na mnie.
Nie!
O! Jeszcze raz.
I zapraszamy do salonu, gdzie pracuje Borys.
To powiedz, no.
Nie wie, gdzie pracuje.
<laughs> Gdzie pracuję, tak? No dobra.
Gdzie ty pracujesz?
Zapraszam. <laughs> Jeszcze raz powiedz to, dobra, jeszcze raz to.